Trenerze, mecz z Victorią Częstochowa za nami, przegrywamy dwa do jednego. Proszę o kilka słów podsumowania.
Mimo porażki uważam, że to był jeden z najlepszych meczów, jaka, jaki Przemsza zagrała za mojej kadencji. Przy bardzo dobrym boisku, przy bardzo fajnej pogodzie, takiej troszkę deszczowej, naprawdę ta piłka dzisiaj się cieszyła i, i graliśmy naprawdę bardzo dobry mecz. Niestety wynik mówi co innego, bo przegrywamy z tutejszą Wiktorią dwa do jednego, ale, ale Wiktoria to naprawdę bardzo dobry zespół u siebie i, i postawiła nam bardzo ciężkie warunki. Ale tak jak mówię, muszę pochwalić moich zawodników za to, że zostawili kawał serca, zdrowia. Uczulałem przede wszystkim przed tym, bo już przed meczem dowiedzieliśmy się, wiedzieliśmy, jakie są wyniki i, i tak naprawdę wchodząc na murawę wiedzieliśmy, że jesteśmy utrzymani, ale tak naprawdę uczulałem moich zawodników przed tym, aby, aby tego meczu nie zlekceważyć, żeby podejść do niego profesjonalnie i to nam się udało, bo zagraliśmy naprawdę bardzo dobry mecz. Wielka, zmieniłem dzisiaj dużo, dużo chłopaków w składzie. Zagrali ci, którzy, którzy grali mniej i oni naprawdę wywiązali się ze swojej pracy. Jestem bardzo zadowolony z ich, z ich, z ich gry. Tak więc podsumowując dzisiejszy mecz i przede wszystkim całą rundę, od której, od którego prowadzę Przemszę, to, to wielkie chwała i wielkie podziękowanie dla zawodników za to, że mi zaufali, za to, że to, co robiliśmy, przynosiło nam punkty i, i że dzisiaj możemy tak naprawdę cieszyć się z tego utrzymania, bo bo ta liga jest naprawdę bardzo mocna i, i widzimy, jakie zespoły y, są na dole tabeli i, i o które będą walczały, walczyły o, w barażu, więc y, podsumowując, naprawdę jestem szczęśliwy, że, że nam się udało utrzymać i, i mam nadzieję, że przyszły sezon będzie dla nas o wiele, wiele lepszy. Dzięki.
Dzięki, trenerze.